Zbōju, a w tym roku nie będzie Campusa Polska, bo Trzaskowski nie dostał dofinansowania od Sorosa i niemieckiej Brukseli. Łe! I to jest pikna wiadomość, gaździno. Biercie bębny, walcie w bębny. Ole, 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 ole. I po Rafale, le. Dzwōńcie do proboszcza, niech dzwōny wali. Koniec tych antypolskich imprez w Polsce. Tyle, co ôn tego dziadostwa tam nasprowadzoł, twierdząc, że to jest polska impreza, ty to była impreza niemiecko-brukselska albo sorosowska. Jeszcze gorzej. To się w ogóle w głowie nie mieści. Ej! Proboszczu, tu gaździna od zbója. Walcie tam w dzwony całą dobę, abo i cały miesiąc. W tym roku nie będzie Campusa Polska. Ej! A poza tym, gaździno, sykujcie tu ôkowite, te ôkowite, co pradziad robił 110 lat temu. I mięsiwa tutaj dawajcie na stół. Będziemy świętować. Hej! No i piknie jest. A może będzie jeszcze lepiej. Wielki człowiek. Wielki. A takiego Poloka ci udawoł. Udawoł ci Poloka, no i obcięli mu ciuloka. Ej!